Aha, jestem i ja. Mamy kolacyjkę, proszę bardzo. Do kolacyjki mamy takiego wariacika. Kiełbaska. O.
No właśnie, jest dobrej.
O, proszę, Klaudia wodę gotuje.
Klaudia wodę gotuje i striptease robi.
To żarty, jeszcze nie piła.
No właśnie, jeszcze nie piłam.
I coś tu nie gra.
Ten widelczyk masz taki składany?
Tak, no bo ja mam cały tutaj zestaw. Tam też miałem, o, ten nożyk. Nie, a, dobra. Dawaj młody, dawaj! Nie, tam będziemy czekać, a ty na nas czekałeś? Poczekamy tak jak ty na nas.
A co ty stopy sobie rozgrzewasz?
Rozciągamy trochę. Wy naprawdę mówicie, że tam raki?
No na 100%, tak jak jechaliśmy i ten.
Ale że wszędzie w jeziorze czyste, <laughs> może mogą być.
Ja tam nie wiem, ja nie mam. Raczki mama, raków w ogóle nie mam.
Właśnie chciałem was nagrać, bo przypuszczam, że będę was nagrywał dwa razy dzisiaj. Czyli tym razem, pierwszy i ostatni.
W samochodzie później.
<laughs> No, myślę, że tak. Proszę bardzo. Najsłabsi w grupie, oni zawsze tak się wleką, ale czekam, nie? Ja nie jestem, jak to się mówi. Tak, zawsze czekam na nich. Jak sobie dają radę przez potok, zobaczcie, to są naprawdę druchy mocne. Ludwika chyba tylko przeceniła swoje możliwości, ale wczoraj mówiła, żeby jej nie nagrywać, bo sobie nie życzy. Dlatego bez wizerunku i lecimy dalej. Tutaj mamy pierwszy wodospadzik, pierwszy strumyk za nami, teraz lecimy drugim strumykiem i znowu wodospadzikiem. Grupa się troszkę rozbiła, jak widać.
Maruderzy zostali na końcu.
Tak. Na szczęście dzisiaj słoneczko, łatwy szlak, także atakujemy w stronę słońca.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Kuba dzisiaj na razie pierwszy, sprawdzamy temperaturę, czy nie ma stanu podgorączkowego. No 12 stopni. Niezwyczajny chłopak i się rozgrzał.
Fajna skóra jest po takim morsowanku.
Jak tam Paulina?
Już zapomniałam o zakwasach.
O, no i tego się trochę martwię. Wiesz, ja się staram nie oceniać książki po okładce. Też tak mówię. Ławeczka bez widoku też jest zajebista. O. A tam idą nasze ludki. Ania, co tam się zadziało? Nie masz siły? To tak jak ja. Za krótko śpimy. Kwiatuszki odpoczywają, a ja idę dalej. Może będzie coś fajnego, to się nagra. A oni niech sobie odpoczywają. Grupa się pod górkę, jak widzicie, rozbiła. Mi zaschło w buzi, nawet nie wiem czemu. Nie wiem, czy to po tej herbacie wczorajszej. Danielku, pozdrawiam. I nie zdradź sekretu. No i za nami też jeszcze ktoś się zawsze tam człapie. Chyba Grzesiek. Mamy już 1020 i wspinamy się dalej. No męskiej nogi kto będzie oglądał, jak chlapie. <laughs> Przepraszam, borowe dziadki, czy wy znowu sprawdzacie temperaturę? Okej, czyli jest...
Ja nic nie mówić, że ci w ryju zaschło.
O, 2 stopnie spadło, ale wiem, że napoje ryjek. <laughs> A, nic nie może przecież wiecznie trwać.
Wiecznie.
Zdrawko mojej grupy i atakujemy dalej. Grzesiek znowu zakała idzie na końcu. Grzesiek! Jesteś? A jest. Zakała wyjazdu, naprawdę. Cały czas trzeba na niego czekać. Już nie wspomnę o tym tam. To będzie drugie nagranie, jak obejrzycie, zobaczycie, jak on szedł. Ja myślałem, że zejdę z tego świata. Tyle, co ja się naczekałem na niego. Powiem tak, ile można na nich czekać? Cały czas człowiek czeka, czeka. Ale ile można?
Pierwsza zakała wyjazdu jest. Co powiesz, Grzesiu, na temat wypadu w góry?
W porządku.
W porządku, czyli jeszcze ma siłę. Jak tam?
Dzida.
Kuba?
Idziemy.
Kuba to nie wiem, co on jadł, ale dzisiaj naprawdę mocny. Koleżanka, nie pamiętam imienia.
Słabe towarzystwo, bo nic nie pije.
Ludzie, normalnie ludzie w majówkę odpoczywają, nie?
Paulina bez pytania, bardzo dobrze powiedziała. Grzesiu?
Kuba, tylko Karol.
A, Karol. Który Karol? Już mi się... Chyba mnie zmylił mnie, dobra. Nauczyłem się i mi pomylił. O, ale jest Ania.
Jest.
Jest Ania, jak tam paznokcie pokaż?
Całe zdrowe.
Kurde, cały czas elegancko, więc atakujemy w górę. Nie chcę się chwalić, ale powiem wam szczerze, że dzisiaj mam kondycję i na razie można powiedzieć, że jakbym chciał, to bym był pierwszy. Zaraz odpalimy dronika, zrobimy grupie fajne ujęcie i lecimy dalej na szczycie, ale król jest tylko jeden. No i na przeziębienie to myślę, że i tak dobrze tam jak po tym wczorajszym osłabieniu to...
Co to jest?
O, dawaj, stawiaj a nie masz, żeby pieczątkę sobie postawić.
Dzisiaj który jest?
Nie wiem,
Trzeci.
No, wpisz się za całą grupę, a my atakujemy dalej. Łazienka dobra?
Jest, no spoko.
No to super. Żeby nie było, nagranie z kibla musi być. Nie będę się chwalił, ale 100 lat akurat tutaj walnąłem, więc teraz są dość jak petarda. Zawsze musi być gówniany temat. Odarte z kory drzewko. I ładujemy się znowu w górkę. I ukazał nam się wreszcie blet. Koleżanka będzie robić foteczkę. Ja sobie nagrywam. No tutaj nawet taki fajny kamień. Dla starych dziadków można sobie posiedzieć. I taka pogoda to jest petarda w góry. Najgorzej to jak ten deszcz jest. Nawet dzisiaj Grzesiek idzie wolno, napierdziela zdjęcia. A wiem, dlaczego on tak szybko szedł. Przypomniało mu się, spierdolił mu się telefon. Ja mówię, co on tak pruje i co miał robić. A dzisiaj już ostatni. W ogóle wyluzowany George, pyk, zdjęcie jedno, drugie.
O, uwaga, bydło idzie. <laughs> Oj, chamskie, chamskie. Przyznamy się nie od dziś, już 4 dni się znamy. <laughs> Nie życie co? Ale mi ciupnął. Nie wstawię tego na pewno. Cześć, uciekam. Którędy na stol? Tędy oczywiście w lewo. Mamy jeszcze co? 3 godziny? 15 minut?
3 godziny 15 minut?
O Jezus, to dużo. Myślałem, że my jesteśmy już tak przy końcu.
A nie było 3 godziny to na samym dole?
Zobaczcie, jak ktoś sobie fajnie hawirkę postawił z widokiem na Bledzik. Ciężko tutaj wejść codziennie, ale jak ktoś ma auto, polecam kwaterkę. Nie przypomina wam to takiego słonia z trąbą? Mi tak. Ale ja mam taką nad wyraz dzisiaj wytężoną wyobraźnię. I lecimy w górkę. Ależ ładne kwiatuszki, co? Nie mówię o tych, co wchodzą. Zboczeńcy mali, tylko o tych tutaj żółtych. Może uda mi się to przybliżyć. Widzicie, tu rzeka jest taki rynsztok. Górka i za górką już piękna, niebieska. Z czym wam to się kojarzy? Ja powiem tak, powiedziałem co innego. Teraz z łopatką, wcześniej strzałka i coś jeszcze, czego nie powiem. Jeszcze parę metrów temu nagrywałem z drona. Nagrywałem z drona z tamtego budyneczku. A już jestem tu. I lecimy. Najlepsze jest to, że nagrywasz niby zajebiste widoki, a teraz widzisz dużo, dużo więcej. Czyli widzisz tą rzeczkę, która tu jest czysta, od skałki się robi brudna. Później sobie płynie tu. Tam chyba jeziorko, gdzie mamy parking, tak mi się wydaje. No i tam jest Bledzik, czego wam już tłumaczyć nie muszę. Także znacie już topografię. Jak wam się tutaj podoba, to przyjeżdżajcie. Zastanawiam się, czy trochę nie wziąć jakiegoś takiego szauerka, ale czy to jeszcze nie za wcześnie na zejściu, trochę tak się tym śnieżkiem ogarnę. Uff. Aura iście wiosenna. Nie wiem, co to jest, ale obstawiam, że to jest fiołek alpejski.
O, C, H, S, T, U, L, H.
Kurwa, jakie dobre te batony wy macie. Skąd wy macie te batony?
Poczekaj, jeszcze raz. Hoch. To jest Lidla.
Pączek tylko batony. Ona tylko cały czas batony, nie?
Zajebiste?
Ale jest najszybsza.
Hoch.
Wiesz?
Zobaczcie. Lepsze niż u nas krokusiki. I oczywiście nie mówię o Ani i o Kubie.
Aniu, weź zrób swoim aparatem.
W górę.
A tam? Co jest za tabliczka?
Nie, teraz mamy zakos w lewo.
Na 100% to.
Tak, tak.
No to potem stretchingu to następnego dnia jak wychodzę, to czuję taki
I gdy myślałem, że to jest już szczyt, to szczyt mojej głupoty.
Tam, zobacz.
O, jest schronisko, dlatego czekają.
Ale jest chyba nie ciemno.
No i kulką.
No weź, nie rzucaj, bo ja lubię, kurwa, jak jestem mokra.
Dobra, ostatni raz.
Będę, kurwa, niemiła. Nie
A jest!
kurwa, dopiero za 10.
I co wam mam powiedzieć? Kolejny mleczny szczyt zdobyty. Tadam!
Jaki?
Mleczny. <laughs> Mleczny szczyt. I tak oto doszliśmy na szczyt.
106.
O, to jeszcze nie masz takiego słabego, czyli żyjesz. To to? A tak, jest, Stolić. 2193 metry. Mamy to. Zdobyliśmy, a teraz idziemy tam. Czyli będziemy mieli krótszą drogę. I to jest fajne. Hello. Jeszcze ci mało, do krzyża jeszcze, tak? Jezus, jaki to jest diabeł. Ty, jaki kibelek zajebisty. Uuu. Przy kibelku to będzie... I gdy myślałem, że już jestem na szczycie, to mała diablica poszła dalej. Do krzyża pomodlić się. Bo to dzisiaj niedziela jest. No właśnie. Zobaczcie, jak pięknie. Kibel naprawdę daje 5 gwiazdek.
Ja to będę musiała zejść?
Zobaczcie, najważniejsze z Bogiem żyć w zgodzie, bo jeżeli z Nim jesteś w zgodzie, to masz wszystko. Proszę bardzo. Kibelek, tara! A, piękna sprawa. Dzięki. Dzięki, Jezusik. Lecę dalej. Ależ petarda. Zobaczcie. Zobaczcie, jak się pięknie odsłoniło. To jest normalnie niewiarygodne. Co tutaj się